Opowiem Wam jedną z najgłębszych przygód, jaką przeżyłam w tym roku, która tak zawładnęła moim serduchem i która pokazała mi, że dwa światy można przepięknie połączyć, analogowy i cyfrowy. Czołóweczka! Wyszłam z domu. Jakkolwiek to nie zabrzmi, pojechałam do centrum w bardzo ważnej sprawie. Miałam za zadanie odebrać samochód od mojego mechanika, który jest oddalony o takie jakieś 50 kilometrów. I żeby do niego dojechać, trzeba było dojechać do centrum autobusem i potem z centrum Dublina pociągiem do niego. I tylko jak stanęłyśmy, bo byłyśmy we dwie z moją córcią i stanęłyśmy na przystanku i tak sobie rozmawiamy, rozmawiamy. I podchodzi starsza pani i mówi, czy mamy aplikację, która pokazuje real time, czyli taki czas na tu i teraz, o której będzie autobus. Bo ona ma jakiś tam telefon, ale ona tam tego nie ma. I czy mogłybyśmy sprawdzić? No, mój telefon był w plecaku. Wyszarpałam ten telefon i pokazuje, że będzie 6 po 10. A która jest godzina? 5 po 10. Jejciu, jak ja ci dziękuję, bo wiesz, jak ja bym miała to wszystko tak po prostu ogarniać, to ja wolę zapytać, bo wiem, że wy wszyscy już teraz to macie. I stała sobie taka pani z torebeczką, z parasoleczką, z przeciwdeszczową kurtką, oczywiście przygotowana na każdą irlandzką pogodę. I mówi oczywiście od razu do Julii, a jak masz na imię, a do której szkoły chodzisz? Po prostu zadaje jej całą masę pytań. I czy cieszy się z tego, że będzie pogoda teraz, bo będzie dużo ładnej pogody. I mówi jeszcze do mnie, a ty masz tutaj taką pogodę, taką bardzo dokładną. No i ja wzięłam tego swojego srajfona i pokazuję jej, że cały tydzień będzie słońce. Ojej, to dobrze, że wrzuciłam te moje ochronki na krzesło, na podwórko, to będę sobie siedziała w słonku. I to była rozmowa z tą panią. I tak wchodzimy do autobusu. Pani sobie już poszła, znalazła kogoś znajomego, akurat już jechał autobusem, a my poszłyśmy na górę. Po lewej stronie siedział pan w garniturze starszy, a my usiadłyśmy po prawej stronie i ja, siadając na swoim krzesełku, mówię do pana: dzień dobry. I on aż się wyprostował, usiadł, oparł się plecami o okno i mówi: a dzień dobry, ale jak miło, że się przywitałaś.
A wiesz co? A mi to ten pierwszy autobus uciekł, bo nie miałem tego real time i po prostu stwierdziłem, że wyjdę tak, jak on ma być. I on przeleciał mi 2 minuty wcześniej. I dlatego jadę teraz tym autobusem. Cisza. Pół roku temu złamałem nogę. W kolanie. Chcesz zobaczyć? I spodnie od garnituru podciąga, pokazuje mi, mówi, tam jest 7 różnych elementów, żeby tą nogę wyprostować. Ale nie poddałem się. Codziennie sobie dojeżdżam autobusem, który mam za darmo, w różne miejsca i tam robię taką potężną rundkę, żeby zawsze chodzić, żeby nie przestawać chodzić. I ja sobie chodzę na tej nodze. I zobacz, minęło pół roku i jak ja świetnie chodzę. Naprawdę. Powiem ci, że mnie już w ogóle nie boli. W poniedziałek jadę do szpitala, żeby mi to wszystko jeszcze raz sprawdzili. Ale nie tylko nogę złamałem, wiesz? Naprawdę jak byłem we French Force, czyli we francuskiej armii, to złamałem obie ręce. W łokciach. Popatrz, jak one wyglądają, te łokcie. Ale żyję. Żyję. Żyję po tym, jak się połamałem cały. Ja żyję, zobacz. A są takie osoby, które nie miały tyle szczęścia. I też kiedyś, jak wychodziłem z kościoła, to pamiętam, że wyszedłem z kościoła, a potem też tylko pamiętam karetkę i się okazało, że mnie ludzie wyciągali z krzaków, bo miałem wylew krwi do mózgu i straciłem mowę. I ja nie wiedziałem, co się ze mną dzieje i gdzie jestem, nie mogłem się nawet obronić. I nie wiedziałem, dlaczego mnie biorą do karetki. Ale żyję, zobacz, żyję, widzisz, żyję. Trochę mi zajęło, zanim moja mowa wróciła, ale się nie poddałem. Codziennie ćwiczyłem, żeby nadal mówić i zobacz, jak mówię i ty mnie rozumiesz, jak ja mówię. A potem to wiesz, co to się okazało, że po tym wylewie, że ja mam padaczkę. Bo też miałem atak padaczki, ale zaopiekowali się mną bardzo dobrze i dali mi taką, zobacz, mam tutaj taką bransoletkę gumową i dali mi taką bransoletkę gumową, żeby każdy, kto mnie mija albo który mógłby spotkać mnie w takim stanie, to żeby wiedział, że ja mam tą epilepsję i że to nie, że po alkoholu, bo ja nigdy nie piję, ale że ja mam tą bransoletkę i że może po prostu wtedy mnie uratują, jak będą wiedzieli, że to jest epilepsja. A wiesz, ile mam lat? Mam 66 lat. I ja mówię, o, to jak moja mama. A on do mnie mówi, ojej, to ja bym mógł być twoim tatą? <laughs> <laughs> A masz swoje dzieci? Nie, wiesz, raz byłem zakochany, ale przez to nawet miałem narzeczoną, ale przez to, że tak do armii, od armii do armii i że tutaj tak naprawdę rzucali mnie z punktu do punktu, z punktu do punktu, to po prostu, no, złamała mi serce. Złamała mi serce, nie była w stanie na mnie poczekać. No, złamała mi serce. Wciąż za nią tęsknię, bo to była moja jedyna miłość, ale złamała mi serce. I taka cisza. Przejeżdżamy przez taki potężny biznes park, czyli taki, wiecie, wybudowany na polach specjalnie do firm. I mówię do niego, a pamiętasz, jak tutaj były tylko pola i kukurydza tutaj była i zboże? Pamiętam, a ty to też pamiętasz? Jak ty to pamiętasz? Ile ty tutaj lat mieszkasz? Ja mówię, no już 17. A on, a to pamiętasz, tak, tak, pamiętam, tutaj tylko maszyny rolnicze jeździły, tutaj się w ogóle nie wjeżdżało. A teraz popatrz, normalnie jedno wielkie szkło, blacha i beton. A teraz to ja jadę do tutaj obok, wiesz, bo tam można nad kanałem tak pięknie się przejść, bo tam są już i łabędzie i wszystko. I ja sobie tam pójdę, tam i z powrotem, no i tak za 3 godziny myślę, że wrócę z tego spaceru. Może kogoś spotkam. A ty mieszkasz długo tutaj w Newcastle? I ja mówię, że no tutaj to już troszkę krócej. A może my się gdzieś spotkaliśmy? I ja mówię, chyba tak. Możliwe, że w Lidlu. Jak następnym razem spotkasz mnie na ulicy, to się przywitasz, prawda? Ja mówię, teraz specjalnie będę chodzić po tych ulicach, żeby powiedzieć ci dzień dobry. I on się tak uśmiechnął pięknie. A ty jesteś katolik? A skąd ty jesteś? Tak w ogóle? Ja mówię, z Polski. O, to wy macie Dzień Mamy 26 maja, a Wigilię macie i Boże Narodzenie macie 24, a nie 25, prawda? Macie wieczór jeszcze taki i rybę jecie. Lubisz rybę? Ja mówię, bardzo lubię, ale tą tutejszą bardziej, bo tutaj jest taka gruba ryba, taka ryba z oceanu, taka, że widać to mięso. <laughs> I jest tej ryby w rybie dużo więcej. A on mówi, tak, tak, tak. No to tak wyjątkowe mamy tutaj owoce morza. To jesteś katolik, tak? I ja mówię, tak. To zobacz, ja mam tutaj coś takiego. I z tego garnituru, z takiej malutkiej kieszonki wyciągnął medalik. I daje mi ten medalik. Mówi, wiesz, kto to jest? Ja mówię, tak, ojciec Pio. A on mówi, tak, stygmatyk. Zachowaj to sobie. Może przyniesie ci tyle szczęścia, ile mi, ale może ochroni cię przed połamaniami <laughs> i w życiu, i kości. Mówi, zatrzymaj go sobie, jako amulet. Włóż do swojej purse, do swojej torebki. I ja otworzyłam swój portfel, a w portfelu mam od czasów studiów, od czasów pielgrzymki do Częstochowy dziesiątkę różańca drewnianą. I ja panu pokazałam, że ja ten medalik położę obok tego różańca i on mnie będzie chronił.
I mówię do niego, a jak masz na imię? On mówi, że Francis. Ja mówię, Marta, bardzo mi miło. I pan wyszedł z autobusu. A to było dopiero 20 minut mojej jazdy autobusem. I czy świat analogowy jest ważniejszy niż cyfrowy? Najważniejsza jest równowaga, żeby nie dać się wciągnąć tylko w jeden z tych światów. Tutaj mogłam pomóc jednej pani cyfrowym światem, a z panem porozmawiać w rzeczywistości. To co, słyszymy się jutro?